dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dziewiątego roku. Wczoraj w Lublinie odbyła się pierwsza rozprawa w procesie Grzegorza Wysoka. Jest z nami Grzegorz Wysok. Halo Lublin.
Witam, witam, słyszę bardzo dobrze, pozdrawiam.
No właśnie. Grzegorz, dzięki temu, że przez komórkę na głośnym mówieniu możemy z tobą rozmawiać, taki telemost, jest teraz te, plenerowa sesja Telewizji Narodowej, właśnie tutaj Zbigniew Juśków parzy herbatę, jest z nami pan Pruszyński, jest pan Aaron Pas, szef nieformalnej diaspory żydowskiej w Polsce. Dla Telewizji Narodowej, co się wydarzyło podczas rozprawy? O co chodzi w sprawie Grzegorza Wysoka?
Krótko mówiąc, jestem oskarżony z podłuszczenia Gazety Wyborczej o to, że na łamach pisma Biuletyn jakoby znieważyłem naród żydowski, chociaż jest to oczywiście nieprawda, bo owszem, pisałem o pewnych problemach związanych z roszczeniami żydowskimi i historyczne materiały dotyczące tworzenia w przeszłości Judeopolonii, jak i o współczesnym kontynuatorze tej myśli, czyli panu Rononie Eidelmanie, który chce wykroić na terenie Europy drugie państwo Izrael. Taka ciekawostka. No i z tego powodu mam kłopoty, jestem oskarżany o z artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć i dwieście pięćdziesiąt siedem o nawoływanie do nienawiści wobec Żydów.
Czyli, poczekaj, przepraszam, czyli poinformowanie, że istnieje ktoś taki jak Aaron Eidelman, poinformowanie o jego dążeniach jest w Polsce tak jakby ścigane prawem.
Ronon, Ronon. No tak, to jest takie dziwne prawo, które działa dość wybiórczo, bo ten materiał, który przygotowałem, opracowałem w oparciu o publikację redaktora Zychowicza z Rzeczpospolitej, który też o tym pisał, a ja w zasadzie powtórzyłem jego ustalenia, dodałem nieco informacji dotyczących historii tych pomysłów. No i za to jestem teraz oskarżony. To znaczy tam jeszcze inne dochodzą rzeczy, bo też dostaje mi się na przykład za takie sformułowanie jak określenie frakcji partyjnych chamy i Żydy. Przecież to jest określenie historyczne, jak wiemy, bo tak się sami określali w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych towarzysze z P Z P R-u zwalczający się wzajemnie. Ale to też nie spodobało się Wyborczej i za to też jestem oskarżany. Ale tak już puentując, ten akt oskarżenia, który mi wczoraj przedstawiono, jest tak sformułowany, że jest bezdyskursywny. Ja po prostu nie jestem w stanie się nawet do niego ustosunkować, bo Jest napisany językiem niezrozumiałym, ogólnym, że znieważałem i nawoływałem. Natomiast nie jest wskazane, w jaki sposób miałem to czynić, jakimi słowami, w jakim miejscu, które konkretnie sformułowania są złe.
Czyli podsumowując, chwileczkę, to znaczy, że prokuratura nie potrafiła wykazać, o co jej chodzi, tak?
Tak, tak. Ja złożyłem właśnie wniosek formalny o doprecyzowanie tego aktu oskarżenia, bo w tej formie on po prostu nie nadaje się do procedowania. I jeżeli prokuratura uściśli, wtedy ja będę mógł przynajmniej odnieść się, bo w tej chwili sytuacja przypomina trochę...
Czyli ta rozprawa wczoraj, halo, halo, ta rozprawa wczoraj dwudziestego drugiego września dwa tysiące dziewiątego roku była przez ciebie wygrana, ponieważ sąd przyjął twój wniosek.
Tak, tak. Tak, tak. No, myślę, że to jest poniekąd zasługa tej tłumnej obecności y, publiczności, która y, stawiła się w sądzie. Było, y, jak tutaj skrupulatnie ktoś policzył, około stu trzydziestu osób. Była, były media lokalne, centralne, był nasz dziennik, był, dzwonił do mnie pan profesor Nowak, dzwonił doktor Kawęcki, redaktor Michalkiewicz dzień wcześniej sprawę opisał w naszej Polsce. No jest duże zainteresowanie problemem, zwłaszcza że to nie jest pierwsza taka sprawa, a z tego co wiem w piątek rusza proces profesora Wolniewicza w Warszawie, oskarżonego również o tak zwany antysemityzm.
Czyli mamy do czynienia z sytuacją, że, przepraszam, halo, Grzegorzu, halo.
Także broniąc tutaj wolności słowa, bronimy w zasadzie polskości i naszej suwerenności, która w tej chwili sprowadza się właśnie do takich spraw jak wolność wypowiedzi.
Właśnie. Właśnie, ważny element, to znaczy, że ta publiczność jest niezwykle istotna. Nasza, Polaków zwykłych, obecność na procesach politycznych, które zaczęły się mnożyć jak króliki.
To jest konieczne. To jest konieczne przy tego typu procesach, żeby była publiczność. Słucham?
Obecność nasza na procesach politycznych, które ostatnio zaczęły się dziwnie mnożyć w Polsce, jest konieczna.
Tak, tak, tak. No teraz mamy głośną sprawę skazania księdza Gontarczyka versus Alina tysiąc. No jest coraz więcej, ten terror politycznej poprawności narasta i obawiam się, że najgorsze przed nami. Dlatego musimy działać trochę tak jak w okresie komuny, kiedy informowaliśmy się wzajemnie o, o wytaczanych procesach i tłumnie przybywaliśmy, czy to była sprawa w Radomskie, czy później sądzeni byli działacze opozycyjni. No to zawsze, zawsze staraliśmy się tam jeździć. No oczywiście bezpieka utrudniała, ale, ale zawsze ten tłum ludzi był i dzięki temu no, Ci oskarżeni czuli się raźniej i może by były też wyroki łagodniejsze.
Właśnie, czyli podsumowując, najbliższa rozprawa Grzegorza Wysoka odbędzie się szesnastego października dwa tysiące dziewiątego roku.
Tak, tak.
Wcześniej odbędzie się rozprawa profesora Wolniewicza. Kiedy to będzie?
dwudziestego piątego, tak pisze Stanisław Michalkiewicz właśnie w naszej Polsce, tam zresztą o mojej sprawie profesora Wolniewicza.
A właśnie, tutaj trzeba wspomnieć i podziękować panu Stanisławowi Michalkiewiczowi, pierwszemu.
No właśnie, właśnie zaraz będę do niego dzwonił, bo wczoraj już nie zdążyłem.
Proszę pozdrowić od Telewizji Narodowej pana Stanisława i też mówimy o procesie Jana Kobylańskiego, który będzie piątego listopada dwa tysiące.
No ja poruszyłem też sprawę pana Kobylańskiego tam w przemówieniu przed sądem. Yy, przypomniałem o tej sprawie, yy, zwróciłem uwagę na yy, to, że potrzebna jest obecność ludzi. Yy, no i też apelowałem, żeby, i to może powtórzę, żeby publiczność, jeżeli ich przybędzie, nie dała się sprowokować, bo ja tutaj w Lublinie też się obawiałem się prowokacji.
Właśnie, to jest niezwykle ważne. Halo, Grzegorz, może ja już kończąc akurat to sprawozdanie przypomnę, żeby nasza publiczność, publiczność polska, która przybywa na, na rozprawy, żeby ta publiczność nie dawała się sprowokować. Możemy mówić, możemy domagać się głośno przed gmachem sądu. Po to jest, są pikiety organizowane, po to jest bigos, herbata narodowa, po to telewizja narodowa pozwala się ludziom wypowiedzieć i to żadne słowo Polaka, które jest wypowiadane przed gmachem sądu, nie upadnie na ziemię. Ale jednak bardzo proszę, bardzo prosimy w imieniu narodu polskiego, w imieniu interesu narodowego, na sali sądowej zachowujemy się zgodnie z prawem, nie krzyczymy, choćby najgorsze rzeczy, choćby najgorsze rzeczy, żeby nas sprowokować, nasi wrogowie mówili, my na sali sądowej krzyczeć nie możemy, ponieważ niestety jest bardzo niekorzystna sytuacja dla Polski i każda <clears throat> przegrana na procesie jest minusem na naszym honorze. Dla Telewizji Narodowej sprawozdanie tutaj z plenerowej sesji prowadzi Eugeniusz Sendecki i rozmawialiśmy na temat procesu wygranego, no, wygranego, zwycięskiej chociaż rozprawy w procesie Grzegorza Wysoka. Rozmawialiśmy z panem Grzegorzem Wysokiem z Lublina.